Siemanko, witam w moim filmie.
Nie no, bo...
Kurwa! Witam, z tej strony Karol i Antoni dokładnie.
Antoni?
Dzisiaj nagrywamy odcinek bike checku. To jest rower zrobiony własnoręcznie, wspólnie, wspólnie.
Wspólnie. No, za chwilę...
Będzie przedstawione wszystko po kolei.
Tak.
Antoni powie wszystko, co jest w tym rowerze i tyle.
Tak.
Zapraszam.
Dobra, to zaczniemy od tego, że jedynie co zostało fabrycznie z tego roweru to jest rama. Rama Gianta, Revel, amortyzator, S R Suntour, no i mostek. Resztę wszystko, resztę wszystkie części są zmienione. To po kolei idziemy. Może od tyłu, koła. Opony jakieś no-name'owe, ale mogą być. Ciśnienie ich może być nawet do cztery i sześć bara, więc będziemy tyle pompować. Tarcza sto osiemdziesiąt, zacisk Tektro H D C trzysta trzydzieści. Oczywiście bez adaptera. No. Po co komu adapter? Yy, piasta Shimano, znaczy Shimano, tutaj widać.
Siemano.
Pedałki plastikowe, nylonowe. Yy, Dartmoor, Dartmoor Candy. Fajne. Trytytki oczywiście muszą być.
Trytyteczki.
Korby. Korby Shimano, starte, wytyrane, moje. Ale jakoś działają, są proste. No i tak, tutaj mamy zacisk sztycy Giant. O, to to jest jeszcze fabryczny Giant.
Yeah boy, ale brudny ja pierdolę. Dobra.
Yy, siodło Acenta. Jedne z tańszych, trochę nie pasuje, nie pasuje trochę kolorystycznie, bo jest czerwony.
A co? Nie, no nie mamy innego.
Nie mamy innego. Sztyca Giant Connect. Connecta, sztyca, dobra. Teraz przejdźmy do kokpitu, czyli kierownica Core. Jest dużo lżejsza niż fabryczna, bo jest aluminiowa, oryginalna była stalowa.
Tu jest już, no, tylko takie.
Gripy Gianta, nawet fajne. Nawet się nie kręcą, mimo że nie mają obejm. To wiadomo, yy, mostek oryginalny Gianta. No i pokaż tutaj amortyzator jeszcze S R Suntour. Yy, też trochę po modyfikacji, bo fabrycznie ma sześćdziesiąt trzy milimetry skoku, jest przerobiony, nie wiem, na jakieś yy, osiemdziesiąt może, może więcej trochę.
<clears throat>
Tutaj piasta też Shimano.
Siemano.
O.
Siemano.
Yy, jest na center locka tarcza, więc ją zdjęliśmy, jest sam uchwyt. Yy, obręcz ta sama, Alex Rims. Właśnie tego nie powiedziałem, że to jest Alex Rims. Yy, wzmacniane ma gniazda na nyple, o. To jest fajne, że nie będą się wyrywały. Na drugą stronę przewrócimy go i...
Dobra. Tutaj do przodu przejdziemy. Hamulec Tektro. Sprawdza się dobrze, tylko w aktualnym stanie mamy tarczę tylko troszkę y, przetłuszczoną. Klocki tak samo, więc musimy to wypalić. To mamy Zawido, bo musieliśmy mieć Długą tą, żeby mo można robić bary, chociaż i tak nie, nie za bardzo się da, bo mamy...
No wytłumacz, dlaczego nie można barspina robić, no.
Tak?
No.
Pokażę wam. Patrz, to jak jest tak, masz nogi, nie?
Mhm.
Robisz bar spina, o w tą stronę. I pyst.
O.
I widzicie?
No.
I nogi nie możecie tu mieć, bo...
No po prostu haczy pedał o koło. Więc niestety bara się nie, nie nauczył.
No i... Znaczy korba. Oczywiście wycięta z y, normalnej korby trzy blat, trzyblatowej.
Diaksem było obcięte.
Diaksem obcinane, dokładnie. Redukcja single speed. Y, szesnaście zębów. Proszę ja was, tutaj napinacz. Mamy pięknie napięty łańcuch. Patrz. Pięknie, pięknie, naprawdę.
Pięknie, pięknie. <laughs> Dobra i czekaj, z tyłu jest szesnaście, z przodu jest ile? trzydzieści cztery, tak?
trzydzieści cztery, tak.
Albo dwa.
Albo trzydzieści dwa, niedokładnie pamiętam. Nie będziemy tego liczyć. Rama jest X S K, żeby była mała. Jakby, jakby była S K, to by bara się zrobiło.
Zwinna.
Bo jest tyle, tyle kur... by zrobiło, ale no dobra. Eee, no i w sumie tyle, nie? Opony będą zmieniane oczywiście. W sumie kierownicę może... Nie, nie zmienimy kierownicy, bo i tak już jest dosyć spoko.
Nie, kier, kier, kierownica jest fajna. Przynajmniej jest firmowa i nie pęknie jak tamta. Wake.
Waka maka fon. Joli plafon. Jeszcze pokażemy, jak bardzo łańcuch jest napięty. Stań sobie od boku, koleżko. I pokaż na łańcuch. Widzicie pani, panowie? Napięte jak skóry.
Także z łańcuchem nie będzie problemu.
sto procent sprawny, <laughs> naprawdę.
Co z, te, co z tego, że parę godzin temu robiliśmy od nowa koło, ale nieważne.
No, to piasta tam się lekko zepsuła, było dwa razy za mało kulek.
<laughs> Ciekawe, kto tak zrobił.
E, nie było dystansów. Mówimy, że wszystko jest zrobione praktycznie od zera. Mało pieniędzy wsadzone, bo... O, cenowanie teraz. Pedały, czterdzieści złotych niecałe. Redukcja
czterdzieści dziewięć, to akurat dosyć droższe było.
pięć dych.
I
Napinacz pięć dych.
no i to wszystko. A jeszcze, jeszcze, jeszcze był y, parę złotych na płyn do hamulca.
I tyle. Ta, ale hamulec oczywiście jest yy, z mojego starego rowera. Linkę od Antka.
No.
Więc jest ta reszta darmowa, w sensie darmowa jak darmowa, bo kupowałem ten rower siedem lat temu.
<laughs> No.
W tych zmianach to mało wydaliśmy, sto pięćdziesiąt złotych tak z hakiem, nie?
No.
No i tyle. To by było na tyle. <laughs> Yy, znacie specyfikację roweru. Taką skróconą w sumie trochę.
Nie no, wszystko było dokładnie mówione.
Niedługo będą testy w nieznanym miejscu dla was.
A raczej znanym.
A raczej znanym.
<laughs> To by było na tyle.
To tyle.
No.
Tak?
Niedługo testy i...
I idziemy w p***u.
No.
Look at your mind and ask yourself, what keeps